Alzacja to kraina winem płynąca, w miasteczkach której można poczuć się jak w bajce. To rejon Francji z niezwykle burzliwą historią, zlokalizowany między Niemcami, Szwajcarią i francuską Lotaryngią. Wielokrotnie przechodziła z rąk francuskich do niemieckich i odwrotnie, dlatego te dwie kultury widocznie się tutaj przenikają.
Przykłady? Język alzacki, który zdecydowanie brzmi jak niemiecki. Architektura niezwykle urokliwa i również bardzo niemiecka. Czy kuchnia i sztandarowa potrawa Alzacji, tarte flambée, po niemiecku Flammkuchen, która oznacza pieczona na grillu.
Flammkuchen.
Tarte flambée to placek przypominający pizzę, podawany ze śmietaną, serem, cebulą i boczkiem. Brzmi dziwnie, lecz smakuje naprawdę dobrze.
W tym filmie odpowiadamy na pytanie, co zobaczyć w trakcie weekendowego pobytu w Alzacji. Przypominamy o subskrybowaniu naszego kanału i włączeniu dzwoneczka, by zawsze być na bieżąco z naszymi filmami.
Nasz przewodnik zaczynamy od Strasburga, największego miasta w Alzacji. Tak jak cały region, to popularna turystycznie lokalizacja wśród pasjonatów wina i dobrej kuchni.
Zabytkowe śródmieście Strasburga Grand Ile zostało w 1988 roku wpisane przez UNESCO na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego Ludzkości. Budynki w historycznym centrum pokazują mieszankę wpływów francuskich, niemieckich i sprawiają, że czujecie jednocześnie wiejską gościnność i wielokulturowy urok. Przechadzając się po uliczkach centrum natrafić można na wiele wspaniałych kawiarni czy restauracji. Nie ma innej opcji niż zatrzymać się na pyszną sałatkę czy tarte flambée oraz kieliszek alzackiego wina.
Jednym z najpiękniejszych miejsc w okolicy jest dzielnica La Petite France, Mała Francja. Skąd ta nazwa? Wzięła się od szpitala dla cierpiących na chorobę francuską, czyli kiłę. Chociaż pochodzenie nazwy dzielnicy jest mało romantyczne, La Petite France na pewno Was zauroczy.
Katedra Najświętszej Marii Panny w Strasburgu to cenny przykład średniowiecznej architektury łączącej cechy późnego romanizmu z wczesnym gotykiem francuskim i dojrzałym gotykiem niemieckim. Co jest dość zaskakujące, katedra ma tylko jedną wieżę mimo planowanych dwóch, a asymetryczna budowa zdecydowanie dodaje jej uroku. Na taras widokowy na wieży katedry można wejść, ale nie zawsze. Warto to wcześniej sprawdzić. W środku katedry znajduje się renesansowy zegar astronomiczny. Jest jednym z największych na świecie i mierzy aż 18 metrów.
Co jest bardzo ciekawe, bocian jest symbolem Alzacji. Znajdziecie go na większości pamiątek oraz w parku Orangerie. Ten wielki i bardzo zadbany park jest domem dla wielu bocianów, które latają nad waszymi głowami co dosłownie kilka sekund. To wspaniałe miejsce na spacer czy piknik.
Plac Kleber to największy plac w Strasburgu. Na środku znajdziecie pomnik Jean-Baptiste Klebera, francuskiego utalentowanego generała z czasów rewolucji. To dobry rejon na zakupy. Wokół placu znajduje się bowiem wiele sklepów.
Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, Strasburg to siedziba m.in. Rady Europy oraz Parlamentu Europejskiego. Jeśli chcecie zobaczyć budynek parlamentu, zachęcamy do wybrania się na rejs łódką po kanałach. W ten sposób zobaczycie miasto z zupełnie innej perspektywy.
Jednym z najlepszych sposobów na zwiedzanie Alzacji jest podążanie szlakiem winnym. W ten sposób doświadczamy wszystkiego, co w Alzacji najpiękniejsze. Wspaniałych krajobrazów, ślicznych miasteczek, kuchni oraz oczywiście win. Alzacja to królestwo win białych i delikatniejszych, a popularną odmianą jest Riesling.
Na trasie winnego szlaku jest kilkanaście miasteczek. Jadąc ze Strasburga na południe warto zahaczyć o te najpiękniejsze, napić się wina, zachwycić uroczą architekturą i widokiem pól winogronowych. Zdecydowanie warto odwiedzić takie miejscowości jak Obernai, Barr, Riquewihr, Colmar czy Kaysersberg. Kaysersberg został wybrany przez Francuzów ich ulubionym miastem w 2017 roku i teraz jesteśmy w stanie zrozumieć dlaczego. Otoczone tarasami winogronowymi miasteczko jest naprawdę magiczne. Piernikowe domy, brukowane uliczki i restauracje, w których serwują wino z pobliskich winnic, chwytają za serce. Jeśli wdrapiecie się na wieżę, zobaczycie przepiękną panoramę i miasteczko z innej perspektywy. Mały tip dla Was: wstęp na wieżę jest bezpłatny i można na nią wejść o każdej porze dnia i nocy.
My na pewno będziemy chcieli wrócić do Alzacji na jesieni, by zobaczyć zmieniające się kolory roślin i zbiory winogron, a Was zachęcamy do zaplanowania wycieczki właśnie tam. Trzymajcie się i do zobaczenia.